Byłem dzisiaj w sklepie i zauważyłem, że ogórki małosolne kosztują trzydzieści złotych za kilo, a ogórki zwykłe dziesięć złotych. Heh, przecież to jest chyba z sześć razy więcej. Hehehe. Znaczy mniej. Pokażę, jak w łatwy sposób zrobić małosolne ogórki. Po pierwsze, to jest samemu zrobione, po drugie, to można podjadać w czasie robienia, po trzecie, zawsze to taniej. Hehehe. Żeby zrobić ogórki małosolne, potrzebujemy takie coś. Tada! Ogórki, koper, czosnek i chrzan, a my tego nie schrzanimy. <laughs> Sól niejodowana najlepiej. Jodowaną też można, ale to dłużej trwa. No i woda. Przygotowana, ostudzona. Ogórki umyte, wiadomo, pani w sklepie myła, nie? Dajemy albo do kamionki, albo do słoika. Kto tam co ma, to niech tam da. Ja mam słoik, znalazłem taki jeden. O, słoik. Za duży słoik, ale trudno. Ale najpierw tak, potrzebuję. Wiadomo, zdjąć gumę. Chrzan pokroiłem w takie coś. Od razu wrzucę z dwa. O! Ząbki z czosnku. Ja je tylko zmiażdżyłem, o tak o. I daję. Koper tutaj mamy. To też dam o tak o. To na spód tego słoika położę. Można dać liść dębu, porzeczki, winogrona. Różne są teorie. Ja mieszkam w mieście, więc nie mam dostępu do takich rzeczy, więc nie dam. No i teraz układam ogórki na spodzie. Żeby je zalać wodą, to żeby one nie wypłynęły, żeby nie miały styczności z powietrzem, bo wtedy one spleśnieją, a tego to nie chcemy. Tu je dosyć sztywno układam. Można je na przykład yy, przycisnąć jakimś tam talerzykiem. No, w międzyczasie dam jeszcze to, jeszcze kilka czosnku, tego kopru dam, bo co ja z tym zrobię? Aha, i taki pakiecik y, kopru z chrzanem, to ile to kosztuje? dwa trzy złote. To wygląda pięknie, bo tak. Mhm. <laughs> Są teorie, żeby odcinać te dupki. Ja tam nigdy tego nie odcinam. Słoik przygotowany. Teraz liter wody przygotowanej, przestudzonej. Jak macie dobrą z kranu, to można też dać. I do tego około pięćdziesiąt gramów soli. A gdzieś tyle myślę. No i trzeba to wszystko teraz zalać gorzałą. <laughs> A tak naprawdę nie gorzałą, bo tym. No, ja mam trochę za mało, więc dorobię więcej tej solinki. <laughs> O, pięknie. Ogórki utopione i na dwa trzy dni woda będzie mętnieć. Może takie bąbelki czasami dawać. One już będą dobre. Wiadomo, ja to zawsze codziennie próbuję. Po kilku dniach będą mało solne, a potem będą dużo solne, a potem będą kiszone. <laughs> Fajnie coś w domu zrobić samemu, a nie, że tylko matka, nie? Ja to sobie daję na lodówkę. Dobra, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądać za dwa dni. A teraz to wygląda tak, patrzcie.
Hehe. Jeszcze ważne. Yy, ważne, żeby to jeszcze jakąś gazą przykryć. Żeby to oddychało, ale żeby jakiś tam szczur nie wszedł, mucha nie wleciała. E, wiadomo, przed dziećmi. Hehehe. Ahoj, minęły dwa dni. Przepraszam yy, za mój strój, ale dzisiaj środa. Hehehe. I patrzcie, woda jest mętna jak pomysły naszych polityków. One już powinny być zmałosolnione. Zaraz sprawdzę, tutaj zaglądnę, biorę ogóra mokrego, zamoczonego. Sprawdzam. O, o, ale pyszny. Ja w ciągu tych dwóch dni podjadłem tylko dwa, więc i tak nieźle. No i teraz przez trzy cztery dni będą takie małosolne, a potem będą już kiszone. Można to zakręcić, można to zjeść, najlepiej. Proste jak środa. <laughs> A pyszne jak sobota. <laughs> Na zdrowie. Aha, czasami ogórki zdarza się tak, że są miękkie, nie? I takie. Ale to znaczy, że one są pryskane, że są nie do końca naturalne, więc jak mamy dobrego, zdrowego polskiego ogóra, no to on zawsze jest twardy. Aha, i y, zapraszam na moje koncerty, najbliższe w lipcu w, w Warszawie i w Częstochowie. Można już kupić bilety na Going Up. Y, no i wiadomo, polubcie mnie na y, F B, T, T T, I G, O F. <laughs> Pozdrawiam.